Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić coś naprawdę pysznego i szybkiego. Jest to oczywiście rzodkiewka ze szczypiorkiem i z serem fetą. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobić, zapraszam do obejrzenia całego odcinka. Jak zawsze na koniec odcinka zostawcie jakiś komentarz, dajcie łapkę do góry, możecie też nacisnąć dzwoneczek, powiadomi Was o moich kolejnych filmach. A teraz możemy już przejść do przyrządzania tej wspaniałej rzodkiewki. A zaczniemy od przygotowania rzodkiewki. Ja mam tutaj kilkanaście rzodkiewek. Przed chwilą sobie je przyniosłem ze swojego ogrodu. Proszę zobaczyć, jakie ładne mi rzodkiewki porosły. Kilka musiałem odrzucić, bo miałem trochę robaka w niektórych, no ale to rzecz naturalna, gdy się uprawia ogród bez żadnych środków chemicznych. Teraz musimy tą rzodkiewkę po prostu pozbyć się liści, pozbyć się ogonka i będziemy ją przekrawać. Rzodkiewki mam już obrane. Przepłukałem je jeszcze raz, jeszcze raz je wysuszyłem i teraz będziemy je kroić. Rzodkiewka, z uwagi na to, że jest bardzo duża, ja ją będę kroił na cztery części. Normalnie, gdyby była mniejsza, wystarczyłoby ją po prostu na pół przekroić. Tą będę kroił na takiej wielkości kawałki. W tym roku rzodkiewka naprawdę bardzo ładna, duża mi porosła. I skrawamy tak całą rzodkiewkę. Naprawdę przyrządzenie tego to jest kwestia paru minut, a naprawdę warto, warto, bardzo smaczne. O, tutaj trafiła się mniejsza, to dam tylko na pół. A jak jest duża, to ją daję na cztery. Jeszcze mi zostało kilka sztuk. Rzodkiewkę mam pokrojoną, tak jak tu ładnie widać. Teraz przechodzimy do patelni. Odpalamy gaz pod patelnią i wrzucamy kostkę masełka. Ja tutaj mam taką małą kosteczkę. Ja zrobię to na oko, no nie, nie wiem, mniej więcej ona może mieć pięćdziesiąt gram, może trochę więcej. Rozpuszczamy tą kosteczkę i gdy kostka nam się rozpuści, wrzucamy rzodkiewkę. U mnie masło się już ładnie rozpuściło. Wrzucam rzodkiewkę i na takim trochę mniejszym ogniu, nie na pełnym, będziemy ją teraz podsmażać do zeszklenia. Mniej więcej około tak do ośmiu minut, w zależności też od wielkości rzodkiewki. Teraz w międzyczasie, gdy podsmażamy rzodkiewkę, przejdziemy do przygotowania cebulki ze szczypiorkiem. Ja mam tutaj taką młodą cebulkę ze szczypiorkiem, udało mi ją się pozyskać w moim ogrodzie. Teraz co musimy zrobić? Musimy odkroić oczywiście korzonki i odkrawamy tutaj w tej części mniej więcej, gdzie zielone robi się białe, albo odwrotnie, biała część robi się zielona. I cebulkę dajemy na bok.
A szczypiorek na bok. I tak musimy to zrobić po prostu z każdą cebulką. Ja zerwałem takie mniejszej wielkości sobie te cebulki, gdyż one akurat do tej rzodkiewki będą pasować idealnie. Jeszcze mi tu kilka sztuk zostało i będziemy mieli już cebulkę oddzieloną od szczypiorku. W międzyczasie musimy kontrolować naszą rzodkiewkę. Wystarczy, że ją po prostu przemieszamy. Teraz szczypiorek możemy odłożyć na bok, a cebulkę kroimy w prążki. Czy mniejsza, czy większa, nie ma to większego znaczenia. Po prostu kroimy w prążki. I tak te prążki zostawiamy, nie siekamy ich na drobniej. Na takie prążki, jak tutaj teraz pokazuję. I skrawamy tak wszystkie cebulki, które tutaj mamy. Cebulka pokrojona na takie cieniutkie kółeczka. Teraz będziemy kroić szczypiorek. Szczypiorek skrawamy też dość cieniutko. Zaraz pokażę mniej więcej jak. Na takie ala cienkie niteczki. Coś takiego. I tak skrawamy cały szczypiorek. Szczypiorek mamy skrojony. Teraz moja rzodkiewka już jest praktycznie gotowa, więc teraz możemy dorzucić cebulkę do rzodkiewki. Rzodkiewka już się delikatnie zrumieniła, delikatnie zmiękła, więc dodajemy teraz cebulkę. I jeszcze chwilkę podsmażamy z cebulką i za około minutkę, dwie dorzucimy szczypiorek. Cebulka już się ładnie zeszkliła, zarumieniła, więc teraz dodajemy szczypiorek. Szczypiorek dajemy później, gdyż po prostu szczypiorek nie potrzebuje długiej obróbki. On praktycznie natychmiast będzie praktycznie gotowy. I mamy już prawie danie gotowe. Jeszcze chwilkę podsmażamy. Minęła około mniej więcej minutka. Ja teraz to troszeczkę dosolę. Malutka łyżeczka soli. I troszeczkę pieprzu. Przemieszamy. I nasza rzodkiewka będzie gotowa. I zaraz możemy ją wykładać na talerz. Na talerzu jeszcze ją udekorujemy serem. Oczywiście serem fetą. Możemy już wyłączyć i przełożyć na talerz.
Rzodkiewkę ze szczypiorkiem mam na talerzu. Proszę zobaczyć, jak ona pięknie wygląda. Naprawdę smakuje, gwarantuję, bardzo fajnie. Teraz bierzemy trochę serka fety. Ja mam tutaj kilka kosteczek i delikatnie go tutaj kruszymy na tą rzodkiewkę. Po całości. I nasza rzodkiewka jest gotowa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie jakiś komentarz pod filmem. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dajcie łapkę do góry. Życzę wszystkim smacznego. Zapraszam do śledzenia mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!